Siemanko, siemanko, bonjour! Witam się z Wami serdecznie w ten niedzielny, piękny poranek. Wczoraj nagrywałam. Gadałam sobie przez 15 minut i okazało się, że się film nie nagrał, ponieważ telefon się przegrzał i nie zapisał tego, co nagrywał. Bo normalnie jest tak, że jak mam słabą baterię albo kończy mi się pamięć, to mi się zapisuje ten film, a w momencie, gdy się przegrzewa telefon, to się nie zapisuje. Także nowa wiedza. Robię sobie właśnie śniadanko. I dzisiaj mam cel zrobić jak najwięcej w jak najkrótszym czasie, ponieważ wczoraj cały dzień przeleżałam z migreną. Cały dzień. Ale dzisiaj czuję się lepiej. Czuję, że ta migrena jeszcze gdzieś tam się tli, ale jest okej. Nie myślę o tym. Wzięłam już sobie tabletkę na brzuszek, bo mi migrena się zaczyna od brzucha, żeby nie miała mdłości. Więc jem zaraz śniadanko i biorę się za robotę, a w międzyczasie pokażę Wam, co się ostatnio działo, bo nagrywałam krótkie wstawki, a nie nagrywałam nic ponadto. Także zaraz wracamy. Jestem już po śniadaniu, zjadłam 3 jajka i szynkę parmeńską przysmażoną, ale na małej ilości tłuszczu. I czuję się najedzona. Wypiłam herbatkę i rozpoczął się ten cudowny czas, kiedy można jeść śniadania na balkonie i wypić herbatę rano albo kawę. I balkon może być cały czas otwarty i to świeże powietrze cały czas jest. I jeszcze miałam przyjemność patrzeć na latającego Milana. Milan to jest taki orzeł. Bardzo mi się podobają te ptaki tutaj, te orły, które latają. I one tak śmiesznie chodzą, tak <laughs> jakby tańczyły. No naprawdę, są takie majestatyczne w locie, a jednak na ziemi są takie pokraczne trochę. No mniejsza z tym, no to nie o tym chciałam Wam opowiadać, bo chciałam powiedzieć, że w końcu przechodzę znowu na dietę. Odpaliłam aplikację Diet by Ann, którą mam wykupioną jako dożywotni dostęp, więc mam dostęp do wszystkich diet, do treningów od Ani Lewandowskiej. No i wybrałam sobie dietę, gdzie mam tylko 3 posiłki, śniadanie, obiad i kolacja, bo na więcej mi się nie chce na razie. Te inne są bardziej zróżnicowane, ale w tym momencie nie jestem na nie gotowa, tak samo jak nie jestem gotowa na kolację pod tytułem talerz pełen warzyw. Fajnie, że można tam zmieniać te dania. No i dzisiaj właśnie miała być jajecznica, ale stwierdziłam, że i tak nie mam suszonych pomidorów, więc zrobię sobie jajka sadzone. Były pyszne. I weszłam na wagę, bo weszłam na wagę. Zacznijmy od tego, że weszłam na wagę i waga pokazała 102 kilo. Masakra. Ale okej. Nic się nie dzieje. No w sensie jest masakra, ale no pora to zmienić. Myślę, że to już jest ten czas, kiedy można się za to zabrać. I Przez ostatni tydzień sobie troszkę folgowałam. Odkąd dzieci nie było, to wypróbowałam na przykład wino bezalkoholowe. Oto moja reakcja. No to zdrówko. A, <laughs> pod światło nie. No to zdrówko. Zaczynam świętowanie. Dobra. Pierwszy raz w życiu piję wino różowe, bezalkoholowe. 0,0. Smakuje jak orężatka. Mogę świętować. I co najśmieszniejsze, to ja po tym winie czułam się, jakbym naprawdę piła alkohol. Ja nie piję żadnego alkoholu. Żadnego. Raz, chyba rok albo 2 lata temu napiłam się lampkę wina. Raz. A wcześniej jeszcze w ogóle. Nie piję, bo się źle czuję po alkoholu. I właśnie się tak czułam, jakbym piła alkohol, to znaczy lekko mi szumiało w głowie, miałam rozszerzone naczynka na policzkach, miałam takie czerwone poliki i nie miałam na drugi dzień kaca, co prawda, ale czułam te wino, jak mi się odbijało. No i też pofolgowałam sobie z jedzeniem. Jadłam lody na kolację, wiśnie mrożone z bitą śmietaną. Nie pytajcie. Świętowałam. No i też warto zauważyć, jak w mojej głowie zakodowane jest to, że świętowanie łączy się z alkoholem i z jedzeniem. Co prawda ja alkoholu nie piję, no ale z jedzeniem, no to przecież świętowanie to musi być coś słodkiego, dobrego. Był popcorn, były chipsy. Ale dzisiaj i wczoraj, już tak, bo już wczoraj zaczęłam, powiedzmy, tą dietę, nie miałam jeszcze składników w lodówce, ale na kolację zamiast zjeść tosty z czekoladką i to zjadłam coś innego. I dzisiaj na śniadanie również, także no, są pierwsze dwa małe sukcesy i wierzę, że uda mi się w tym wytrzymać. Także trzymajcie kciuki za moje powodzenie misji pod tytułem nie żreć za dużo słodyczy i słonych. I ktoś by mógł zapytać, po co ja dzisiaj chcę zrobić jak najwięcej w jak najkrótszym czasie. Ano, przez ostatnie kilka dni nie robiłam absolutnie nic, poza tym, co musiałam zrobić. No, było tego trochę, dobra, nie oszukujmy się, że nic nie robiłam. Trochę zrobiłam. I od dzisiaj wieczorem mam dzieciaczki z powrotem w domu i wiem, że jak oni będą, to nie będę miała czasu zająć się tymi rzeczami z listy do zrobienia, a jest ona dość długa i dość spora. Dzisiaj się nią zajmę i w ogóle I w ogóle, i w ogóle. Wpadł mi pomysł, żeby wrócić do Habitiki. Habitica to jest taka aplikacja do zarządzania zadaniami, nawykami i ma ona w sobie grywalizację. Grywalizację to znaczy takie mechanizmy jak gra, że dostaje się nagrody, pieniądze, można zmieniać ekwipunek, wybiera się postać, można być wojownikiem, magiem, uzdrowicielem albo kimś jeszcze. <laughs> Nie pamiętam już. Używałam jej bardzo długo. 2 lata temu z niej zrezygnowałam. Chyba więcej. W 2021, jak rozpoczęła mi się depresja. Tak, to był moment, kiedy zrezygnowałam totalnie z Habitiki, bo nie byłam w stanie realizować tych zadań i myślę, że to już jest ten moment, żeby do niej wrócić. A jak już mi wpadło to do głowy, to już mi nie wypadnie. Niestety. No ale ja już zrobiłam w pranie jedno, posprzątałam trochę w kuchni, pierwszą część, czyli wyładowałam i załadowałam zmywarkę i ustawiam sobie timelapsy, żeby mieć motywację do tego, żeby to robić ciągiem, żeby nie przerywać i żeby to robić po prostu. No i zauważyłam też, że odkąd biorę lekarstwa na ADHD, to niestety moja umiejętność przeskakiwania z zadania na zadanie i robienie kilku rzeczy równocześnie zniknęły. A ja przez bardzo długi czas tak funkcjonowałam, że robiłam 5-minutówki, 10-minutówki, a teraz taki minimum czas, który muszę poświęcić na jedno zadanie, na przykład jak sprzątanie kuchni, to jest 20 minut. Nie potrafię przerwać. Nawet oglądanie filmów podczas sprzątania już nie wchodzi w grę. Dlatego stwierdziłam, dobra, no muszę mieć jakąś dopaminę, taką dodatkową ekstra, żeby mnie motywowała do sprzątania i do działania i żeby w ogóle nie myśleć o migrenie, która cały czas się tli, ja to czuję, tu mi się tli. To właśnie włączę film i będę robiła filmik dla Was, żeby doładowywać się dopaminką, ale nie przerywać sobie zadań. Także stąd te timelapsy, które widzicie. No ale nie ukrywam, dla mnie też to jest takie satysfakcjonujące, jak oglądam jakieś reelsy albo TikToki ze sprzątaniem. Uwielbiam, uwielbiam. Kto jeszcze? <laughs> Powiedzcie, że nie jestem sama. Po prostu uwielbiam, jak to się wszystko zmienia dookoła. Także teraz już ogarnęłam. Teraz biorę się za dalsze sprzątanie kuchni i muszę poskładać ubrania i zrobić drugie pranie, a potem zakupy. A potem jeszcze chciała... Mój cel dzisiaj to zakończyć na myciu podłogi. Odkurzanie, mycie podłogi, kurze, a potem takie drobniejsze rzeczy, bo ja chcę tak z góry, z wierzchu troszkę ogarnąć, że jak dzieciaki wrócą, to żeby już było ogarnięte, a potem zająć się tymi drobniejszymi zadaniami z listy do zrobienia. Mieszkanie ogarnięte, posprzątałam w kuchni do końca, odkurzyłam, wytarłam kurze, zostało mi umycie podłogi, nie lubię. I zostało mi składanie ubrań, nienawidzę. Jeżeli ktoś ma jakiś patent, jak radzić sobie ze składaniem ubrań, Nie lubię. Po prostu nie lubię. Jest to dla mnie tak nudne zajęcie. I tak myślę właśnie, z czego to wynika. Z tego, że muszę przejrzeć rzeczy od dzieci, które są za małe, które za duże, bo jest za mało miejsca w szafie. Ale swoich rzeczy też nie lubię. W ogóle nie lubię nic robić z materiałami. Jeżeli chodzi o takie porządkowanie. Najlepiej by było dla mnie, jakbym miała wszystko na wieszakach i może to jest też jakaś myśl. Żeby wszystkie koszulki, swetry mieć na wieszakach, spodnie to tam raz, dwa, no i najgorzej skarpetki, majtki, taka drobnica. Nienawidzę. Po prostu nienawidzę. Jeżeli macie jakieś patenty na składanie, podzielcie się proszę, bo nie wiem. Za mną, nie wiem czy widać, pokażę później w przebitce to, co kolorowałam na live'ie. I stwierdziłam, że będę robiła sobie takie live'y, jak nie będzie dzieci, że będę właśnie coś robiła z takich hobby. Miały być diamenciki w weekend wczoraj, ale no migrena. Może dzisiaj się odpalę, bo dzieciaki mają wrócić. Nie, jedno ma wrócić, ale o tym opowiem w następnym filmie. Jedno wraca na noc, drugie zostaje u taty i do wieczora mam jeszcze trochę czasu, bo wróci wieczorem starszy syn. A może jeszcze właśnie odpalę się z live'em i będę robiła albo kolorowankę, albo diamenciki. Ale to nie o tym chciałam. Aha, chciałam o karcie opowiedzieć. Tak, losowałam kartę z pytaniem, bo ja ogólnie tak, bo dużo mam myśli i nie wiem od czego <laughs> zacząć. Chciałam zacząć od tarota, że ja tarota sobie nie stawiam, ale wierzę w taką energię kart, że dostanę odpowiedź, jeżeli zadam pytanie. No i mam takie karty, które nie są kartami tarota, one się opierają o chińskie jakieś nie wierzenia, tylko filozofię życia bardziej. Nie powiem o szczegółach. Kiedyś pokazywałam dawno temu te karty. Nie interesowałam się aż tym, aż tak. Wyłączam sobie minutnik, bo mam włączony minutnik co 10 minut, żeby wiedzieć, ile czasu upływa, bo głodna już jestem. Czas na obiad, muszę jechać na zakupy. No i znowu straciłam wątek. I zadałam pytanie, co mam zrobić, żeby rozluźnić się, żeby ta migrena przestała się pojawiać w momentach, kiedy jestem sama. Ja wiem, czemu ona się pojawia, bo wtedy pozwalam sobie na emocje. Bo przy dzieciach jednak jestem twardą babką, która ma strukturę dnia, która ma rzeczy do zrobienia, która wie, że musi być silna dla dzieci, a w momencie, gdy dzieci nie ma, to wszystkie te emocje, które się we mnie kumulują, wychodzą, no i wychodzą w postaci migreny. I dostałam odpowiedź pod tytułem Wiosna nadchodzi. No co ty nie powiesz, no? <laughs> Wiosna nadchodzi.
I ogólnie tłumaczenie tej karty było takie, że to, co teraz zasiejemy wiosną, no to będziemy zbierać tego plony później. No i żeby postawić na zdrowe nawyki. Tak w skrócie, że takie było przesłanie tej karty. Teraz ta karta sobie tak stoi, bo one mi się podobają, te karty wizualnie i szukam jeszcze takiej odpowiedzi wizualnie, w sensie już mam odpowiedź, ale tak czy siak szukam jeszcze jakiegoś takiego przesłania w obrazie, który jest na tej karcie. I odpaliłam Habitikę i przypomniało mi się, jak fajna jest to aplikacja, ponieważ ona ma coś, co brakuje mi w Rabicie, który mam na telefonie, że mamy różne rodzaje zadań pod tytułem nawyki, które można odhaczać kilka razy dziennie, zadania bieżące, takie zadania codzienne, które wykonujemy raz dziennie i regularnie, zadania do zrobienia, które na przykład mają jakiś termin do wykonania, ale nie jest to coś, co musimy wykonywać codziennie, i nagrody. Uwielbiam to naprawdę aplikację i cieszę się, <laughs> że tam weszłam z powrotem. Zostałam wywalona z drużyny, ale to w sumie dobrze, bo nie musiałam sama się pożegnać. Ja ogólnie mam problem z kończeniem relacji, nawet takich wirtualnych, bo można tam drużynę zakładać. Założyłam sobie drużynę swoją, będę sama robiła misję. Wybiorę maga, bo zawsze byłam wojownikiem. <laughs> Dorosła kobieta, stara baba, no i habitika. No i będę powoli wpisywała tam zadania. Muszę się zastanowić, które będą nawykami codziennymi do zrobienia. W sensie już mam w głowie koncept, jak chcę to zrobić i usuwałam te zadania, które miałam tam wpisane i poczułam ten ciężar tej Ewy, która parę lat temu miała problem z prostymi zadaniami pod tytułem wyjść na dwór. No, miałam takie zadanie w nawykach, żeby wyjść na dwór. No, dobra, kończę. Bo muszę jechać do sklepu, kupić coś na obiad, bo nie mam nic. W sumie mogłabym zjeść pierogi, ale pierogów nie ma w diecie. Oj, no, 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 no. Ale mogłabym zjeść i... Bo zostało mi mało pierożków i w sumie nie musiałabym teraz jechać, mogłabym później, ale chcę już to załatwić, bo muszę kupić na kolację i na śniadanie i na drugie śniadanie coś. Ale chciałam jechać wieczorem do Lidla, bo będą fajne rzeczy w Lidlu za małe pieniądze. Dla dzieci oczywiście bardziej kreatywne mazaki i takie do robienia bransoletek. Robiłyście, jak byłyście młode, takie bransoletki z muliny to się nazywało? Nie wiem, takie kolorowe, no się takie wzorki robiło i się tak robiło samemu. Nie wiem, <laughs> jak to powiedzieć, takie bransoletki materiałowe. Ja robiłam, jak byłam dzieckiem. I chciałabym do tego wrócić, chciałabym nauczyć moje dzieci tego robić, bo to fajne, fajne zajęcie jest. Ogólnie mam tak, jestem, moja głowa kipie od pomysłów i nie wiem, kiedy je wszystkie zrealizuję i czy je zrealizuję i jak je zrealizuję. Ale no, chciałam powiedzieć, że właśnie jestem przed zamówieniem pewnej rzeczy, która <laughs> będzie kolejnym moim nowym hobby. I jest to dość tanie, bo w sumie to kosztuje 30 franków. Miałam to zamawiać na Temu, ale z Temu jak będę zamawiała, to już bym chciała zrobić duże zamówienie, a nie tam takie pojedyncze pierdołki. Więc sobie zamówię tutaj na tutejszej stronie, bo będę miała to na drugi dzień. No, ale dobra, to kiedyś Wam opowiem, co sobie wymyśliłam jeszcze, a tymczasem kończę. Życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia w następnym filmie. Ciao, ciao!